Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony DarkWektor000 i zapraszam was na następny odcinek serii Anime dla Boomerów. Tym razem kontrowersyjny temat, ponieważ mamy tutaj A Kite, Latawiec. Jest to anime łamane hentai z roku 1998 od studia ARMS, z czego ja wam polecam wersję ocenzurowaną, bez tych dodatkowych 15 minut, ponieważ one nic nie dodają do fabuły, a są brzydko nakręcone, bo oglądałem wersję i taką, i taką, ale o gustach się nie dyskutuje. Zatem o czym opowiada to anime? Anime opowiada o dziewczynie Sawie. Jest ona sierotą, przez to, że jej rodziców zamordowano w brutalny sposób. No i została przetrzymana przez detektywów Akaja i Kaina, którzy są skorumpowani i niemoralni do takiego szpiku, że Akai wykorzystuje właśnie Sawę. No i faceci robią z niej maszynę do zabijania. Ma zabić każdego, kogo jej zlecą. Do tego dostała nowoczesną broń, która potrafi rozczłonkować człowieka jednym strzałem, przez co stała się niesławna wśród funkcjonariuszy policji. No i Sawa zauważa, że jej opiekunowie są gorsi od tego, kogo każą jej zabić. No i zaczyna myśleć, jak tu się ich pozbyć. No i pewnego dnia Sawa spotyka Oburego, także sierotę, który także jest mordercą na zlecenie. No i ta para hitmanów stworzyła parę stworzoną z desperacji oraz niezadowolenia tego, czym robią, no i snują sobie, jak tu żyć w świecie, w którym oni już nie będą zabijać. No i co wam mogę opowiedzieć o anime? Fenomenalne sceny morderstw. To jak Sawa potrafi podczas jednego zlecenia wylecieć z kibla w wieżowcu razem z zabijanym człowiekiem, przez to, żeby się uratować, obraca go na dół, spadają na samochód, przez samochód przebijają się na dół, aż do linii metra. Powiem, jakie to było fajne i wspaniałe. Ja nie mogę, to jest taka scena, która w tym anime zapada tak do pamięci. Nie dość, że te wydarzenia, które się dzieją w anime, ponieważ one są... Całe anime jest bardzo ciekawe pod tym względem, no ale niestety punkty odbiera to, że to jest to hentai, w którym, no mówię, no hentajowe podłoże nie jest zbyt ciekawe, ale ogólnie pod tym, jeżeli odetniemy to od podłoża hentaju, anime jest zarąbiste właśnie przez to, jaka jest tam akcja. Te wszystkie zlecenia, które Sawa wykonuje, nie są przeprowadzone w sposób na cichy, są brutalne, ordynarne i ciekawe. Dlatego wam to polecam. Chociaż ja oceniłem anime na szóstkę, a oceniałem wersję nieocenzurowaną, bo ocenzurowanej dałbym ósemeczkę, gdzie właśnie tutaj Mal daje 6,5. Ja uważam, że troszeczkę ocena jest zaniżona, ale to też zależy, kto jaką wersję oglądał. No ja wam anime polecam i Szczerze mówiąc, lepiej weźcie sobie, obejście to w wersji ocenzurowanej, bo nieocenzurowana ma te 15 dodatkowych minut, ale no naprawdę tam scena hentajowa jest słaba, po prostu to chyba dodali do tego na siłę, żeby po prostu to lepiej sprzedać na jakiejś tam fali kontrowersji albo czegoś. No po prostu no, sami sobie zobaczycie, ja obejrzałem obydwie wersje i jak oglądam hentaje, to mówię wam szczerze, wersja ocenzurowana jest lepsza. Anime wam szczerze polecam, obejrzcie sobie, na pewno wam wejdzie w głowę każda scena, gdzie Sała jest uzbrojona w pistolet. Także dziękuję, widzimy się w następnym odcinku. Siema!